To znaczy 12 przodków, czy wystarczyło, no można było mniej. Na podstawie genealogii się wybierało do szkoły. Nie na podstawie wiedzy, testów, egzaminów. I Jan Jakub Rousseau powiedział, za dużo mamy ludzi wykształconych, a za mało zacnych. Prawda? Bo wtedy był pęd do wiedzy, kształcono każdego. No ale jeżeli ktoś jest nieuformowany właściwie, to on tą wiedzę wykorzysta przeciwko społeczeństwu.
No trudno, no musiał potem chamów, to trudno w środku.
Ewidentnie, znaczy ja nie jestem za dyskryminacją, tylko mówię, proszę Państwa, oczywiście chodzi, dlatego problem jest taki, żeby wszystkich formować właściwie. No co z tego, że my mamy szkoły katolickie, że mamy szkoły formujące dobrze młodzież, a jak obok mamy ludzi, którzy się uczą na cwaniaków. No i pytanie, kto w konfrontacji wygra na rynku? No nie mają szans ci zacni, tak? Bo oni czego nie mają? Władzy. Nie są ani w sądach, ani we władzy, nie są nikim. To są ludzie, żeby zdobyć majątek, żeby przez tych cwaniaków zostali wykolegowani. To trzeba zmienić. To trzeba po prostu zmienić, tak nie może być więcej. I dlatego tu taka prośba była do profesora Karpowicza, to jest jedna z najzacniejszych postaci na firmamencie polskim dzisiejszym i w ogóle herb Korab. Tutaj Jan Radlica się kłania, założyciel Fundacji Jasnej Góry i tak dalej, i tak dalej. Jan Radlica, bardzo ciekawa postać herbu Korab. To był taki protoplasta w ogóle naszej państwowości, który wprowadził Jadwigę na tron, znaczy nie Jadwigę, tylko Jagiełłę, ale Jadwigę też, bo ona nie chciała jej matka przysłać Jadwigi. I od tego się wszystko tu zaczęło, drodzy Państwo. I tacy ludzie, którzy mają w herbie właśnie herbu Korab, czy tego typu ludzie, oni mają, czy męcińscy, kurozwęccy, to oni mają moralne prawo, a nawet obowiązek. Bo szlachcic miał obowiązek, to wynikało z propaństwowości, że on jest pro publico bono, z definicji, on nie mógł powiedzieć, a mnie sprawy publiczne nie interesują. Aha, to już nie jesteś szlachcicem. Koniec. Nie, nie interesują cię. Dobra, nie jesteś szlachcicem, nie ma problemu. U nas zachodni feudałowie, tak jak myśmy spróbowali się te ordery tam starać, to u nas był zakaz orderów, dlatego jestem przeciwny wszystkim orderom, od białego do czerwonego i tak dalej, starali się tak zwane indygenaty, czyli chcieli mieć szlachectwo polskie. To było wyróżnienie, że jestem szlachcic w Polsce. Ale drodzy Państwo, to było, na początku to była rzadkość. To musiał się cały Sejm zebrać i dwie, trzy osoby, powiedzmy na przestrzeni kilku lat. Wyobrażacie sobie, jak szlachectwo polskie było w cenie? Wyobrażacie sobie Państwo? Teraz Państwu przeczytam taką rzecz, bo chciałem na końcu zachęcić Państwa jeszcze do takiej lektury. Ona jest bardzo trudna. Niestety nasi przodkowie byli bardziej wyedukowani niż my. Zdecydowanie. Jak komuś się uda przetrawić tą książkę, to gratuluję. Jest bardzo trudno napisana. Rozdziały są, przeczytam Państwu. Prefacja, czyli wstęp wiadomo. Klerus, czyli duchowieństwo. Król, ministri status, czyli wiadomo o co chodzi, senat, stan rycerski. Król nie pisze tutaj o stan szlachecki, tylko stan rycerski, który tłumaczy się jako o szlachcie. Forma consilium, czyli jak doradzać, jak stać przykładem. Dam przykład. Dzisiaj mamy prezydenta, prawda? Dzisiaj mamy prezydenta, alias król.
Który bierze sobie swoich doradców. No nasi przodkowie by się w głowie przewrócili. Myśmy mieli system rzymski, łaciński, katolicki. Król absolutnie, no po prostu to był crimine status. To jest od razu król jest zdegradowany. Król mógł tylko i wyłącznie szukać doradztwa wśród senatorów. Senatorowie byli przyznawani rotacyjnie, co 3 miesiące się wymieniali. Typ rzymski. Nie po to wybieramy senatorów najmądrzejszych, żeby doradzał ci zupełnie ktoś inny. No przecież to jest bez sensu. A co robią senatorzy nasi? Notariusze tam przybijają jakieś pieczątki przy ustawach, prawda?
No ja.
Zauważcie Państwo, jak zdegenerowaliśmy Senat.
Ale w ogóle
Senatus, Senat jako już wybrani z wybranych, tak? Bo to jeszcze można potem gradować. Wybieramy takich i co oni robią? Ustawy. Oczywiście też powinni to robić być może, ale przede wszystkim powinni doradzać królowi. Pilnować go, żeby nie zgłupiał. Nie może król czy prezydent dzisiaj wziąć sobie własnych doradców. To jest nie do pomyślenia w ogóle w kraju takim jak Rzeczpospolita, prawda?
idiotą, no, tyle, no.
I na tym trzeba się zastanowić. Czy może? No może może, ktoś powie. No to po co nam Senat? To jest bez sensu. Senat jako doradcy, prawda? Senatu. Doradzam ci. To są bardzo ważne kwestie. Ale skończę. Wojsko, skarb, sprawiedliwość, polites, czyli dzisiaj byśmy powiedzieli stan bezpieczeństwa i elekcja królów. I to jest, proszę Państwa, 1733 rok, nowe wydanie. Głos wolny. Głos wolny, wolność ubezpieczająca. Leszczyńskiego. Wolność ubezpieczająca.
W szkole się uczyłam o tym.
No, ta książka jest na tyle, proszę Państwa, rzadka, że to jest jedyne wydanie na przestrzeni 100 lat. Głos wolny, wolność ubezpieczający. I to jest właściwie konstytucja Rzeczypospolitej. Jakbyśmy dobrze ją czytali, to to jest konstytucja Rzeczypospolitej. A ja teraz na końcu Państwu przeczytam coś, co przygotowałem dla Państwa i to będzie jeszcze tak, jakbym tego nie powiedział, co powiedziałem, to byście Państwo mnie potraktowali troszkę jak dlatego muszę się zadeklarować, że powinienem powiedzieć teraz tak. Przed przeczytaniem tego proszę uważać, ponieważ może to zdziałać na wasze zdrowie na przykład, coś takiego, taką klauzulę trochę śmieszną. Dlaczego? Ponieważ tu zawarłem w swoich myślach jakby kwintesencję tego, co według mnie, czyli tu trzeba oczywiście z ostrożnością podejść do tego, bardzo, czyli bardzo subiektywnie, z dziedzictwem, ale jakby nie było Leszczyńskich, ale wobec mnie powinniśmy spojrzeć na sposób bycia dzisiejszej szlachty, na sposób postępowania. W ogóle w Polsce nie ma takiego słowa comportamento, czyli sposób bycia, zachowania się, prawda? Jak ty się zachowujesz w ogóle, jak ty się zachowujesz w towarzystwie w ogóle, czy ty jesteś odważny, czy tchórzliwy, jak ty się zachowujesz w ogóle, takie słowo comportamento. I ja skonkludowałem to w sytuacji, kiedy spotkałem taką książkę, znalazłem taką książkę, która się nazywała Głos wolny szlachcica. Mówię, Boże, coś mi to mówi. Głos wolny, wolność ubezpieczający, też szlachcica. A tu napisał to szlachcic z zagrody, coś takiego. No ale się okazało, że napisał Józef Ignacy Kraszewski. I on jako szlachcic, wielki pisarz, który zajmował się właściwie całe życie polityką, napisał o roli szlachty, ale w czasie zaborów.
Zauważcie, ta rola, oni nie mogli się tak spotkać jak my dzisiaj tutaj, w czasie zaborów. To już byłby spisek. Kara śmierci, wywózka, kałuża. Więc on pisał, jak się ma zachować szlachta w czasach zaborów. No bo funkcjonowaliśmy jeszcze w czasach zaborów, pamiętajmy, jako szlachta. Nasi przodkowie przetrwali. To, że Państwo tu jesteście, to pokłon dla waszych przodków. Dla waszych, bo oni często krwią okupili to pozycją, majątkiem, no już nie będę mówił czymś. Tak po mieczu, jak i po kądzieli. A może nawet bardziej po kądzieli, bym powiedział. Więc rekomenduję przeczytanie fragmentu książki Głos Szlachcica Polskiego Kraszewskiego. A ta książka ma taki podtytuł Kraszewski a stan szlachecki. Jeżeli ktoś lubi Kraszewskiego albo go nie lubi, niech akurat tą pozycją się zainteresuje, bo ona jest kwintesencją człowieka po doświadczeniach, który daje rady. Ale ja napisałem wstęp do tego, bo książkę Państwo przeczytacie, ja napisałem jakby wstęp do tego, jak ja to widzę. Książka była wydana we Lwowie w 1880 roku drukiem i nakładem Drukarni Ludowej we Lwowie pod zarządem Stanisława Bojlego. Książka ta jest o tyle ciekawa, że nawiązuje jakby do pełnego tytułu książki Opera Vitae Króla Stanisława Leszczyńskiego Głos wolny, szlachcica, wolność ubezpieczający, znana powszechnie z pominięciem słowa szlachcica jako głos wolny, wolność ubezpieczający, co naszym zdaniem całkowicie zmienia jej wydźwięk. Naszym, tu mam na myśli fundację, naszą z żoną. Stało się tak dlatego, że dzieło Głos wolny, wolność ubezpieczający wydane zostało w 1733 roku, najpierw we Francji, w sytuacji, gdy Stanisław Leszczyński, polski szlachcic, był już królem Rzeczypospolitej, więc przynajmniej we Francji nie mieściło się w głowie, że polski król chce się zniżyć do stanu szlacheckiego, by wyrazić swój pogląd na nowoczesny ustrój państwa. Należy jednak rozumieć, że szlachta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej była do tego stopnia równa wobec siebie, że od 1573 roku postanowiła spośród siebie wybierać królów elekcyjnych obieralnych, co dla monarchicznej Europy z monarchami dziedzicznymi było szokiem. O ile w Europie arystokracją były poszczególne rody, i to z określonym stopniem gradacji pokrewieństwa, to w Rzeczypospolitej szlachta wywodząca się wprost z rycerstwa traktowała samą siebie jako swoistą arystokrację najmężniejszych z mężnych, najmądrzejszych z mądrych. Szlachcic Rzeczypospolitej miał przywileje, ale miał też obowiązki. O ile w Europie wojska składały się z pospolitego ludu, to wojsko polskie, tzw. Pospolite ruszenie, składało się przede wszystkim ze szlachty. Stąd wewnętrzne starcia przeciwne sobie obozów szlacheckich. Z punktu widzenia polskiej racji stanu prowadziły one te starcia do nieszczęść, do wielu nieszczęść. Obce mocarstwa, znając specyfikę wojska polskiego, podjudzały bowiem jedne partie przeciwko drugim. Miejcie to Państwo też na uwadze. Do historii przeszedł rokosz Lubomirskiego i bratobójcza bitwa pod Mątwami. No cała Europa się śmiała z nas.
Ludzie, którzy wygrali potop szwedzki, nagle się spotykają ze sobą, ginie tam kilka tysięcy najmądrzejszych ludzi, po prostu bratobójczej wojny. To było. To jest coś strasznego, jak potrafili wówczas już podjudzać jedni przeciwko drugim. Wykorzystując tą sytuację, że przecież jak my podjudzimy, to będą ci najmądrzejsi walczyć, to się sami wykrwawią. Trzeba na to mieć cały czas uwagę. W kontekście, mówię to oczywiście Ukrainy, w której zginął kwiat rycerstwa polskiego zahartowanego podczas potopu szwedzkiego. W tym miejscu warto też przypomnieć wyprawę króla Olbrachta w 1497 roku do Mołdawii na pomoc księciu Mołdawii przeciwko Turkom, zakończoną wielkimi stratami wojsk polskich szlachty, stąd powiedzenie za króla Olbrachta wyginęła szlachta. Esencją przytoczonego niżej fragmentu rozdziału książki tego Kraszewskiego jest konstatacja Kraszewskiego, że człowiek jest obdarzony ciałem i duszą. Tak wyposażony człowiek szuka bliskości innego człowieka. I teraz, proszę Państwa, taki wstęp, mówię, ja nie należę do żadnego kółka różańcowego, nie jestem żadnym kontratrem, żebyście mnie Państwo zrozumieli, bo za chwilę będzie cały akapit odnośnie duchowości, formacji duchowej szlachty. Tak wyposażony człowiek szuka bliskości innego człowieka. Człowiek ze swej natury jest istotą społeczną. W sposób naturalny, a nawet instynktowny mężczyzna szuka kobiety, żony, kobieta szuka mężczyzny, męża. Dusze każdego człowieka mają dar szukania bliźnich. Zostały bowiem zaopatrzone przez Boga Stwórcę w atrybut religare. I tu jest, drodzy Państwo, właśnie taki kluczowy punkt mojego wywodu. Chciałbym, żeby z tego wywodu Państwo zapamiętali. Religare, ja to może skończę. To jest bardzo ważne słowo, oczywiście utożsamiane z religią, bo religia, które wielu drażni. Czyli łączenie się, znane powszechnie jako religijność człowieka. Pamiętajmy, że religia pochodzi od religare. Łączymy się. Tu też jesteście Państwo połączeni więzem szlacheckim. Dlatego religia tak drażni, że jest to sposób łączenia się ludzi według pewnych wartości. Rozumiany powszechnie jako dar wiary w Boga. Powszechnie jest tak rozumiana religia, powszechnie jest rozumiana religia jako dar wiary w Boga, a nie jako łączenie się towarzystw, społeczności. Logiczne, że ludzie szukają wspólnot duszy i ciała na zasadzie nadprzyrodzonej sfery, jaką jest miłość jednego człowieka do drugiego. Parę łączy miłość, coś metafizycznego i niepojętego. Wyklucza to przypadkowe, nietrwałe wspólnoty. Wspólnota bez miłości jest bowiem tak nietrwała jak ściana z marną zaprawą lub nawet bez zaprawy. Podobnie organizują się w szersze wspólnoty poszczególni ludzie według określonego klucza wspólnotowego. Ta sama wiara, ten sam język, te same zwyczaje. Taka wspólnota posługuje się tym samym językiem, który jest zewnętrznym wyrazem wspólnotowym. W języku Zawarty jest pewien mistycyzm polegający na określonym sposobie porozumiewania się innymi od innych wspólnot. Mamy swój język, drodzy Państwo. Mamy język polski. Doceńmy to. To jest mistycyzm. To, że on się tak wykształtował, jak się wykształtował, to jest mistycyzm. Doceńmy to. W języku... Tak więc z czasem określone wspólnoty, rody wykształciły narody, narody jako suma rodów, czyli określoną społeczność zespoloną językiem, zwyczajami, religią, z czego być może religia jako wiara, te same wartości, jest rzeczą najważniejszą. No bo jeżeli się łączymy w jakieś wspólnoty, to musimy mieć jakiś system wartości, który nas łączy, prawda? Stąd Polska jest taka groźna, bo mamy powszechną religię. Rozumiecie Państwo? Mamy powszechną religię. Jak można połączyć wspólnymi wartościami 40 milionów ludzi? No spróbujcie Państwo zapisać do kółka filatelistycznego 40 milionów. Nie uda się. No, nie da się. Polacy łączeni są poprzez religię, ale rozumianą tradycyjnie jako wiarę w Boga. Religia w znaczeniu potocznym jest bowiem określana zespołem wspólnych rytuałów.
Przepraszamy, puk, puk robimy już.
Dobrze, ja tu kończę, dziękuję bardzo, bo jeszcze rzeczywiście byłoby 10-15 minut. Kwintesencja, może tylko kwintesencję spuentuję tego, jest taka, że zresztą powiedziałem to, co powiedziałem, że albo znajdzie szlachta sobie inne wartości, tak jak znalazła sobie szlachta w Ameryce, albo będziemy tradycjonalistami, to znaczy będziemy dalej papistami, jako zauważcie Państwo jedni z niewielu w Europie, oprócz Hiszpanii, bo reszta są narodowe kościoły mają. Już.
Król mówi, cisza.
To się nazywa po łacinie interrompere, czyli przerwanie.
Ale jeszcze.
Dziękuję, żeście Państwo mieli siłę.
Gratulacje.
Nie ma za co. Polecam się, jak Pan jest Pan są dobre książki, coś podeślę, bo tam są bardzo ciekawe książki, tam są.
Dobrze.
Ale tak jakby tam nikt nie to. Tak? Jest Pan jeszcze. To ja panu wyślę po prostu jakiś akta, ja pamiętam, że mam gdzieś tam w archiwach swoich. Poszukam, podeślę.
Dziękujemy panu.